Dzień dobry Państwu. Pięć lat minęło od deklaracji prezydenta Andrzeja Dudy o tym, że konwencja stambulska musi zostać wypowiedziana. Pozwolę sobie przypomnieć cytat, w jakich słowach wypowiadał się prezydent Andrzej Duda. Uważam, że jest ona niebezpieczna dla polskiego społeczeństwa i dla przyszłości naszego państwa. Pięć lat niezrealizowanych obietnic rządu Prawa i Sprawiedliwości i obietnic prezydenta Andrzeja Dudy. To Bronisław Komorowski jeszcze jako prezydent przed wyborami w dwa tysiące piętnastym roku rzutem na taśmę pospiesznie zrobił z naszego państwa stronę tego niebezpiecznego lewicowego dokumentu. Przypomnijmy, że w lutym tego roku parlament słowacki zablokował ratyfikację konwencji stambulskiej właśnie przez naszych sąsiadów. W maju parlament Węgier wezwał rząd, aby nie czynić żadnych dalszych kroków w celu ratyfikacji tej konwencji. W tym samym czasie my już od pięciu lat jesteśmy stroną konwencji stambulskiej i przystąpiliśmy już do procesu, który zawsze towarzyszy tego typu umowom, to znaczy jesteśmy rozliczani z jej postanowień. W tym roku Polska po raz pierwszy złożyła raport, tłumacząc, w jaki sposób wypełnia te postanowienia. Będzie to oceniał powołany na bazie konwencji stambulskiej Międzynarodowy Komitet o nazwie Grevio. E, przypomnę może, jeżeli Państwu ta informacja umknęła, raport złożony w języku francuskim, do tego momentu nieujawniony, nieprzetłumaczony. E, społeczeństwu nie mówi się takich rzeczy, ukrywa się przed społeczeństwem to, w jaki sposób nasz porządek prawny zmieniany jest aktami prawnymi respektowanymi, które są przez obecny rząd respektowane, mimo że sam prezydent Andrzej Duda, jeszcze raz podkreślę, twierdził, uważam, że jest ona niebezpieczna dla polskiego społeczeństwa i dla przyszłości naszego państwa. Skąd u prezydenta Andrzeja Dudy w dwa tysiące piętnastym roku to przekonanie? No może na przykład stąd, że artykuł dwunasty konwencji stambulskiej wprost zobowiązuje państwa, które są stronami konwencji, do tego, żeby, cytuję, wykorzeniać i zwalczać tradycje i zwyczaje ufundowane na stereotypowym podziale ról pomiędzy mężczyznami i kobietami. Państwo polskie ma również aktyw-, aktywnie zmieniać te stereotypy. Konwencja stambulska, która pozornie zajmuje się przemocą wobec kobiet, jako przemoc definiuje nie tylko przemoc, ale wszelkiego rodzaju e, formy dyskryminacji tak zwanej, Wprowadzając pojęcie płci społeczno-kulturowej, gdzie tak naprawdę jako formę dyskryminacji zaczyna się rozumieć każdą różnicę pomiędzy mężczyznami i kobietami, nawet wynikającą czysto z dobrowolnych stosunków społecznych. Nasze państwo zobowiązało się do redukowania wszelkiego rodzaju różnic właśnie na bazie artykułów tej konwencji, ponieważ wedle tej konwencji te różnice są uznawane za przemoc. Proszę Państwa, te ogólniki, te ogólne przepisy to nic innego jak wpisanie w dokument międzynarodowy po prostu programu lewicy, po prostu programu lobby feministycznego, a nawet zahaczającego o postulaty lobby L G B T, ponieważ w słowniczku do tej konwencji tak zwana płeć społeczno-kulturowa, określana w języku angielskim terminem gender, w odróżnieniu od płci normalnej, odróżnianej w języku angielskim terminem seks. Ta właśnie płeć społeczno-kulturowa jest jednym właśnie z istotnych pojęć tej konwencji. To są wszystko przyczyny, dla których Polska nigdy tego dokumentu nie powinna ratyfikować. Jest jeszcze jeden powód, o którym nie mówi się polskiemu społeczeństwu. Otóż e, jako społeczeństwo europejskie mamy jeden z najniższych wskaźników przemocy wobec kobiet. Znacznie niższy niż społeczeństwa zachodnie. Tak więc to społeczeństwa zachodnie powinny od Polaków uczyć się kultury i szacunku względem traktowania kobiet, a nie implementować dokumenty przygotowywane przez zachodnioeuropejską lewicę do naszego porządku prawnego i poddawać nas pod dyktat kolejnych ciał międzynarodowych. Nigdy tego nie zaakceptujemy. Wzywam polski rząd i polskiego prezydenta do pilnego wypowiedzenia konwencji stambulskiej. E, Przemoc wobec kobiet to rzecz, z którą trzeba walczyć, natomiast nie poprzez zmienianie naszej kultury na modłę lewicy. Apeluję do rządu, żeby wypowiedział konwencję stambulską i skończył z pięć lat już trwającą polityków, polityką uników w tej sprawie. Do dzieła, panowie, odwagi!
Szczęść Boże, tak jest. Konwencja stambulska powinna być wypowiedziana już dawno. Rzecz jasna, lepiej późno niż wcale. Kandydat Konfederacji na prezydenta Rzeczypospolitej Krzysztof Bosak wzywa do tego, cóż za dziwy, wyposażony w negatywną recenzję tej konwencji stworzoną przez aktualnego prezydenta belwederskiego Andrzeja Dudę. Konfederacja, szanowni państwo, ceniąc sobie te dla niektórych drobne i nieznaczące, dla nas piękne różnice między kobietą a mężczyzną, Konfederacja wypowiada się jednoznacznie za życiem w rodzinie, uwaga, normalnej rodzinie. Nie wstydzimy się i nie boimy się wypowiadać takich słów. Czynimy to od Miesięcy już z trybuny parlamentarnej, gdzie niestety procedowane są kolejne projekty, takie jak ustawa antyprzemocowa, których autorzy, notabene z obu stron sali sejmowej, zarówno strona aktualny układ władzy, jak i totalna opozycja, powołują się właśnie, uchwalając w tych sprawach zgodnie kolejne ustawy, właśnie na konwencję stambulską. Widzimy zatem, że zagrożenie nie jest teoretyczne, ale że spełnia się w praktyce. Konfederacja jednoznacznie, niezależnie od tego, jak różne mogą być argumentacje, jakie przedstawiamy my, narodowcy, wolnościowcy, konserwatyści, tradycjonaliści, te argumentacje prowadzą nas do wspólnych wniosków politycznych. Głosujemy zatem blokowo, jednogłośnie za życiem, za bezpieczeństwem normalnej rodziny, za poszanowaniem tradycji narodowych i zasad cywilizacyjnych. Krzysztof Tuduj, poseł koła Konfederacja.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście niewypowiedzenie konwencji to kolejny przykład hipokryzji, hipokryzji PiSu w tej, w przedmiocie właśnie reprezentowania prawicowych, katolickich ideałów, wartości. Dla mnie to jest szczególnie ważne, ponieważ wywodzę się z wrocławskich środowisk katolickich. Tą hipokryzję też wskazał pan Marian Piłka na konwencji wyborczej Krzysztofa Bosaka, jednoznacznie wypowiadając się w takim duchu, że kandydata rzeczywiście prawicowego, realnie prawicowego mamy w tych wyborach jednego. Jest to Krzysztof Bosak. Dziękuję bardzo.
Czy są pytania?
Dziękuję bardzo, proszę bardzo.
Dzień dobry, Monika Woźniak, T V P Info. Ja chciałabym poprosić pana o komentarz do wczorajszych doniesień portalu T V P Info. Konkretnie mowa o tym, jakoby miały być zbierane podpisy poparcia pod kandydaturą prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego.
Jak brzmi pytanie, pani redaktor?
Chciałabym poprosić o komentarz do tej sprawy. Czy te podpisy powinny być zbierane pana zdaniem?
W sytuacji, kiedy nie mamy uchwały, ustawy określającej nowelizację prawa wyborczego, nie ma podstawy do tego, żeby zbierać podpisy pod rejestracją jakichkolwiek nowych kandydatów. Wydaje się, że Platforma Obywatelska nieco pospieszyła się zarówno z ogłoszeniem swojego kandydata, jak i z rozpoczęciem zbiórki podpisów. No i oczywiście podpisy zebrane przed terminem będzie można kwestionować ich legalność. Z drugiej strony mamy sytuację ogromnej niestabilności i czekamy wszyscy na przepisy wyborcze. Ponawiam swój apel do Senatu, by nie wstrzymywać przepisów, jak najszybciej zwrócić się do Sejmu, abyśmy uchwalili nowelizację prawa wyborczego i wszyscy wiedzieli, na jakim kalendarzu wyborczym pracujemy. Czy są inne pytania?
Nie widzę, w takim razie dziękuję Państwu bardzo i życzę dobrego dnia, który przyniesie nam wiadomość o wypowiedzeniu konwencji stambulskiej i wszystkich innych lewicowych.
Dziękujemy bardzo.